Panie trenerze, z nami pierwszy sparing, jak oceni pan występ swojej drużyny?
To znaczy bardzo ciężko oceniać pierwszy sparing. Graliśmy w bardzo eksperymentalnym, eksperymentalnym składzie. Pojawili się u nas w składzie bardzo młodzi chłopcy, wychowankowie, którzy tutaj w Wodzisławiu grają lub grali i pod tym kątem sprawdzaliśmy ich. Uważam, że właśnie ci chłopcy, ci młodzi chłopcy zaprezentowali się dzisiaj bardzo dobrze. Co do zawodników testowanych, którzy, którzy byli tutaj u nas, no powiem szczerze, nie zachwycili nas grą i, i prawdopodobnie dzisiaj, po dzisiejszym sparingu im podziękujemy. Yy, uważamy, że inwestowanie w naszych, naszych chłopców tutaj z M K P i, i, i tych, którzy tutaj są w okolicznych klubach, jest, jest bardzo korzystne.
Ale ten wynik chyba nie odzwierciedla trochę przebiegu meczu, bo wy mieliście naprawdę dużo sytuacji, a Gorzyce nie zagrażały zbyt często waszej bramce.
No to znaczy tak, z gry, ja mówię, z gry generalnie jesteśmy bardzo zadowoleni. No brakowało nam dzisiaj typowego napastnika, który by wykończył tę akcję, ale jeżeli chodzi o samą grę, o styl gry, który my sobie cały czas zakładamy, jesteśmy, jesteśmy usatysfakcjonowani tym dziś, tą dzisiejszą grą. Ja mówię, no brakło efektów bramkowych, no porażka wiadomo boli, ale jest to jakaś tam konstruktywna porażka, więc będziemy na pewno z tego jakieś pozytywy wyciągać.
Pan zna bardzo dobrze Dawida Gojnego, on dzisiaj zaliczył naprawdę fajny występ, ten chłopak dużo widzi, widzi pan w nim potencjał?
Tak, tutaj z trenerem, no, pod tym kątem go sprowadzamy. Myślę, że to będzie, patrząc po jego umiejętnościach po dzisiejszym występie, to powinien być to podstawowy zawodnik. Jest to bardzo uniwersalny zawodnik i, i ja z nim pracuję praktycznie już siedem lat i uważam, że trzecia liga to jest jakaś tam, myślę, odskocznia do jego jakiejś większej kariery. Na pewno ma potencjał, więc, więc chłopak myślę, że, że zostanie u nas i, i będzie, będzie się rozwijał.
Ta kadra będzie na pewno różniła się dość mocno od tej z rundy jesiennej, gdyby pan zdradził, jak ci zawodnicy odejdą na pewno z Odry i do jakich klubów trafią.
To znaczy z tego, co, co na pewno wiem, to Krupa, Rozmus, Zagłębie Sosnowiec, na testach jest tam też Kang. Szeja wrócił do rozwoju, podobno jest w Polonii Łaziska, nie wiem dokładnie. Niewiadoma sprawa jest z Reinhardem, który trenuje w Podbeskidziu, ze Snopkiem, który też jest podobno w Podbeskidziu. I, i sprawa dwóch zawodników, Młynek i Stanie, którzy trenują w Krzyżanowicach. Chcemy, żeby ewentualnie, jeżeli by tam zostali, byłaby to transakcja wiązana i właśnie Gojny, Skoczykłoda. Myślę, żeby w ten sposób mogli trafić tutaj do nas, jeżeli się tam prezesi oczywiście dogadają w tej sprawie.